23 lipca rozpoczną się kolejne Igrzyska Olimpijskie, tak zwane Igrzyska 32. Nowożytnej Olimpiady Letniej. Przedstawimy naszym odbiorcom kilka tekstów, kilka pogadanek pozwalających przypomnieć sobie ciekawe fakty związane zarówno z samymi igrzyskami, jak i ze startem polskiej ekipy. Rozpocznijmy może od samej ceremonii otwarcia igrzysk. Wiąże się ona z defiladą ekip, wiąże się z zapaleniem znicza olimpijskiego, wciągnięciem olimpijskiej flagi na maszt. Taki ceremoniał nie od początku był przyjęty, kiedy nowożytne igrzyska zrodziły się na nowo w roku 1896. Taki ceremoniał pomału coraz się wzbogacał w kolejnych latach wraz z rozwojem igrzysk. Otóż po raz pierwszy flaga została wciągnięta z 5 kołami olimpijskimi na maszt w roku 1920, igrzyska letnie w Antwerpii, a znicz po raz pierwszy został zapalony w roku 1936 w Berlinie. Przy czym to zapalenie znicza otworzyło również nową tradycję, mianowicie przenoszenia go z miejsca, które wiąże się ze starożytnymi igrzyskami olimpijskimi, to znaczy w Gaju Zeusa w mieście Olimpia w Grecji, skąd zapalona zostaje od promieni słonecznych pochodnia, a potem przez kolejne kraje przenoszona do miasta, które jest organizatorem Igrzysk Olimpijskich. W 1936 zdarzyło się to po raz pierwszy. Obecne igrzyska także miały swoją sztafetę, tyle że ona z konieczności z powodu koronawirusa rozłożona została na dwa etapy. Mianowicie <clears throat> w ubiegłym roku przemierzyła sztafeta z pochodnią kilka miast greckich, po czym z Aten została przewieziona samolotem do Tokio i tam została uziemiona. Przez blisko rok czekała na to, aż sytuacja sanitarna pozwoli na to, aby sztafetę przeprowadzić po Japonii, po całej jej rozległym jej terytorium. No i ta sztafeta z pochodnią trafi na Stadion Olimpijski 23 lipca. Nie wiadomo jeszcze, bo zawsze jest to utrzymywane w tajemnicy, kto zapali znicz olimpijski, ale warto może sięgnąć do przeszłości i powiedzieć, że ta ceremonia najładniejsza zapalenia znicza olimpijskiego przez swoje niespodziewane rozwiązania i przez osoby, które to robią, zawsze ma szczególne znaczenie. Otóż warto pamiętać, że przy poprzednich igrzyskach w Tokio 1964 znicz olimpijski zapalił, student japoński, który urodził się w Hiroshimie, dokładnie w dniu, w którym spadła na to miasto bomba atomowa.
W sierpniu 1945 roku. Z kolei bardzo ciekawe było zapalenie znicza w Barcelonie 1992, a uczynił to niepełnosprawny łucznik, który wypuścił z płyty stadionu strzałę, która przeleciała ponad zniczem olimpijskim, a kiedy nad nim przelatywała, został wypuszczony z dysz gaz i płonąca strzała zapaliła ten znicz. Albo w roku 1996 w Atlancie, kiedy znów niepełnosprawny po latach wielki mistrz boksu Muhammad Ali, mistrz olimpijski, ale też i wieloletni mistrz świata w boksie wagi ciężkiej, zapalił pochodnią lont, który przeniósł właśnie ogień olimpijski do samego znicza. Teraz wspomnę o defiladzie ekip w trakcie ceremonii otwarcia, która to defilada poprzedza zarówno zapalenie znicza, jak i wciągnięcie olimpijskiego sztandaru. Mianowicie kolejność ustalona jest tradycyjnie taka, że jako pierwsza defiluje ekipa Grecji przez szacunek dla kraju, który był prekursorem igrzysk w starożytności. A jako ostatnia defiluje ekipa kraju gospodarzy. Zwykle się to odbywa wśród aplauzu widowni, ale w tym roku widownia na obiektach olimpijskich w Tokio będzie nieobecna i wobec tego niestety ekipy będą musiały same siebie oklaskiwać, aby zrobić wrażenie na kolegach z innych reprezentacji. Natomiast będzie pewna modyfikacja. Po raz pierwszy flagę danego kraju będzie niósł nie jeden chorąży, czy też nie jedna chorąża, ale dwoje, mężczyzna i kobieta. W polskiej ekipie będzie to kolarka górska Maja Włoszczowska, która po raz czwarty wystąpi w Igrzyskach Olimpijskich i która ma w dorobku dwa srebrne medale olimpijskie, oraz pływak Paweł Korzeniowski, który na olimpijskich arenach pojawi się już po raz piąty. Z tą rolą chorążego w polskiej ekipie, w polskiej tradycji olimpijskiej związana jest, mówiąc pół żartem, klątwa. Mianowicie, o ile do roku 1992 zdarzało się niejednokrotnie, że chorąży ekipy stawał potem na olimpijskim podium, tak było na przykład z wioślarzem Ślązakiem, z sztangistą Baszanowskim, judoką Waldemarem Legieniem, o tyle po roku 1992 żaden z chorąży nie sięgnął po olimpijski medal, a byli wśród nich znakomici sportowcy, chociażby kajakarz Marek Twardowski, chociażby tenisistka Agnieszka Radwańska, czy jak w Rio 2016 piłkarz ręczny Karol Bielecki. Niestety ekipa piłki ręcznej skończyła turniej na czwartym miejscu. Wypada życzyć, aby tegorocznym chorążym klątwa ta nie spadła na barki i aby potrafili pokazać w każdym przypadku, zapewne w ostatnim olimpijskim ich starcie, że można, będąc i wiekowym zawodnikiem, i niosąc dumnie sztandar Polski przed innymi ekipami, Także wywalczyć olimpijski medal. Oby tak się stało.